Siemano, w nowym vlogu. Dopiero wstaliśmy. Zobaczcie, jaką mam scenerię za oknem. Basenik. O. Pakujemy się. W tym hotelu Łukanio jest.
Siemano.
Siemano.
Siemano Romano.
Niezłe wdziano.
Właśnie odebrałem e, wiadomość od Kondzia. Pozdrawiam bardzo serdecznie, który powiedział, że woli ciebie oglądać niż mnie, a to jest mój kolega.
<laughs> Dzięki, Kondziu. E, słuchajcie, w tym hotelu jesteśmy jeszcze w Chiang... Jak?
Chiang Rai.
No nie wiem, napiszę wam, w każdym razie wam napiszę. Zobaczcie, dopiero wstaliśmy, łóżko rozwalone. Pakujemy się. W tym hotelu byliśmy y, dwie doby. Mm, I dzisiaj jedziemy na pociąg. Znaczy dzisiaj to w ogóle mamy taki luźniejszy dzień, ponieważ wstaliśmy późno, bo u nas jest po siódmej. To dla nas jest późno, bo tak to, to wstali, wstawaliśmy po piątej. E, bo śniadanie już mieliśmy od szóstej. O siódmej już była zbiórka, więc y, wszystko trzeba było, y, bo wiecie, y, musieliśmy mieć y, czas na świątynię, na to wszystko, ale dzięki temu mogliśmy sobie y, naprawdę wiele rzeczy zobaczyć. Więc pewnie sami jakbyśmy przyjechali bez zorganizowanej wycieczki, y, to byśmy tyle rzeczy nie zobaczyli. Po pierwsze pewnie byśmy o wielu rzeczach nie wiedzieli, a po drugie byśmy też y, sporo rzeczy sobie odpuścili, bo by nam się tak wcześnie wstawać nie chciało. A tu rzeczywiście popołudniami już tak rośnie temperatura, że e, leżenie na basenie jest najwię- najlepszą, najlepszym wyjściem na, e, na świecie. Jesteśmy na północy kraju. Tu są komary, słuchajcie, więc weźcie sobie coś na, e, na komary. Ja już jestem cała pogryziona. Mm, I właśnie się fenistilem posmarowałam wszędzie, tam gdzie mnie ugryziono. Nie, no nie, nie, nie pokażę wam tego.
A to myślisz, że komary to nas ugryzły?
Tak, komary, wszyscy mówią o komarach. Także na północy to są komary, trzeba sobie brać. Jest ciut chłodniej niż na południu. My się pakujemy, dwa dni byliśmy tutaj, wczoraj byliśmy sobie na mieście yy, po baseniku, dzisiaj się pakujemy, mamy czas do dziewiątej walizki wystawić i do dwunastej mamy czas opuszczenia hotelu, ale się nie spieszymy. Słuchajcie, yy, naprawdę bierzcie sobie coś, yy, bierzcie sobie w ogóle przed wylotem do Tajlandii, to ze dwa tygodnie bierzcie sobie probiotyki, tak na wszelki wypadek. Tu na miejscu też są fajne probiotyki, można sobie codziennie kupować i pić albo jeść. Naprawdę polecam. Jeżeli w ogóle ktoś ma problemy z żołądkiem, albo z jelitami, albo w ogóle jest po szpitalu, tak jak ja, i ma ten organizm, ja mam, słuchajcie, ten organizm mocno wyjałowiony, ponieważ ja przez dziesięć dni w szpitalu brałam ciężkie antybiotyki, trzy dziennie. Więc ja naprawdę ten organizm i u mnie cokolwiek, cokolwiek, słuchajcie, dotknę czegokolwiek w Tajlandii, już nawet mówię, śmieję się, że nawet chyba wzrokiem się zarażam, to ja mam od razu problemy yy, żołądkowe i oczywiście jest rozwolnienie. Wczoraj zjadłam od Łukania na mieście dosłownie yy, jednego pieczonego pieroga i dwie, yy, dwie, dwie łyżki zupy. I już dzisiaj żołądek boli, już dzisiaj nie mogę. No ale to ja, dlatego że y, rzeczywiście u mnie było tak, że trochę, trochę poleżałam w tym szpitalu. Bo tak na przykład Łukanio, no to raz tak miał, że miał rozwolnienie. Tu każdy poprzechodził raz, tam jeden, dwa dni, góra trzy i było spoko. A ja mam bez przerwy, tak. Łukaszek, jeszcze twoje kąpielówki tutaj leżą. Także trzeba na, na to uważać, brać to pod uwagę. Pieniążki, słuchajcie, bierzcie już dolary albo euro. W kantorach sobie bez problemu wymieńcie, tych kantorów tu jest tyle, że o Jezu, tyle co świątyń chyba. Wy, wy, wymienicie. Jeżeli chodzi o karty płatnicze, to yy, nie wszędzie nią zapłacicie. Na pewno nie zapłacicie zegarkiem i telefonem, ani blikiem. Bliku tutaj nie ma. Kartą płatniczą zapłacicie w, nie, w niektórych, tylko niektórych yy, sytuacjach. Yy, na targach nie popłacicie. Nie, lepiej mieć gotówkę, słuchajcie. I wypłata z bankomatu zawsze to jest dwieście dwadzieścia batów plus prowizja waszego banku. Także najlepiej przywieźć sobie gotówkę. Tu jest, tu jest tanio. Alkohol jest drogi, ale ogólnie tu jest tanio. Więc naprawdę można pamiątki kupić niedrogie i, i sobie tu wszystko fajnie yy, dla znajomych sobie pokupować. No, my się będziemy pakować i dzisiaj mamy pociąg, więc zabieramy was ze sobą. Ha! E, idę się myć, bo dopiero wstaliśmy. Nam się, kochani, skończyły probiotyki polskie. Możecie sobie tu w każdym sklepie kupić takie seven, w seven eleven.
Niemieckie.
Yakult to się nazywa. I to jest bardzo dobre, słuchajcie. I pić codziennie jedną buteleczkę. I to są probiotyki ich. Czyli wszystkie te kultury ich bakterii tutaj, tutejsze, czyli bardziej od... Yy, tutaj, tutaj.
Tutaj, tutaj.
<laughs> Także... A. Słuchajcie, w hotelach są szampony, mydła, ręczniki, suszarki do włosów, więc tego możecie nie brać, żeby nie przeciążać walizek. Eee, i, I co jeszcze?
Chcesz ten klej?
Tak, chcę. No i pijcie takie rzeczy. I dużo elektrolitów. Tutaj też są elektrolity ich. Na, w każdej stacji benzynowej, w każdym tym seven eleven. Tu jest ich woda i my sobie rozcieńczamy w ich wodzie ich probiotyki też. Nie probiotyki, tylko elektrolity. Także nawadniać się, pić dużo probiotyków i pić dużo elektrolitów. Jedziemy na masaż. Halina, Halina, dziewczyna w lesie rozkwitała. Ja mogę tu być.
Chodź tu koło.
Ach. Klima.
Plecaki na środek, no.
Plecaki na środek. Wyjeżdżamy z hotelu na masaż. Jedziemy.
Masaż erotic dance.
Poprawimy się.
Sześć, osiem, jeszcze dwie.
Tyle, tyle, zamykaj drzwi.
Idziemy.
Może to tylko tak wyjść i tak nagrywać zarąbiste widać.
Ale to się
Ja pierdzielę.
Co ty? Grywaj. Popchnę ci parę groszy za to nagrywanie.
Super, później ci podam konto. A to nasza wspaniała dziesiątka. Andrzej Święty, Dareczek.
Horasek.
Ewa, Ewa. Darek Wesoły, taki ma przydomek. Halinka nasza. A to sem ja. Kokongaj. Tak sobie tutaj pociskają Chińczycy po mieście.
Co ty tak śruba zardzewiała w kamerze?
To jest śrubka yy, znaleziona.
Zgubiła się, a, zgubiła się lampa.
Na motorku dziewczyny jadą do szkoły.
Jakbyś misia oglądał, to byś wiedział, jak kamyk znalazł kamyk z Jasnej Góry.
O, pomachałam, pomachałam, nie?
Słuchajcie, tak jest dobrze zaopatrzony tutaj. Weszliśmy właśnie przed jeszcze masażem zrobić sobie zakupy yy, do pociągu. Przekąski sobie pokupować. W samochodzie mi się rozwichrzyła fryzura. I tutaj jest tak dobrze za zaopatrzony, słuchajcie, sklep, że naprawdę i wcale nie są drogie ceny. Że naprawdę można sobie tu spokojnie przyjść do sklepu i kupić.
Tak, złotóweczkę, taki ryżyk ugotowany.
Tak, o, ryżyk złotóweczkę. Gotowe dania można sobie kupić. siedemdziesiąt dziewięć batów. Wszystko tu jest. Pokażę wam gotowe sushi, jak pięknie wygląda. Różne takie przekąski. Yy, słuchajcie, suszone wszystkie owoce, które tu są na, na ten. Rybki, o patrzcie, to są gotowe dania całe. Widzicie? No normalnie, o tu jest, zobaczcie, jak pięknie.
Za szybko jeździsz tą kamerą.
Właśnie, za szybko jeżdżę tą kamerą. Zobaczcie. Także tak dobrze zaopatrzony sklep. Bardzo dobrze zaopatrzony sklep tu jest, powiem wam. Robimy, my kupiliśmy, co kotka ty kupiłeś?
Chodź, poszukamy.
Bananowe, chipsy bananowe.
Jakieś orzechowe i, ban i banany w sosie barbecue.
Tak.
Takie dziwne inne. Chodź, wyjdziemy, zobaczymy, jakie te pierożki.
No. Ale jeszcze bym sobie ciastko chciała, znaczy ten, bułeczkę jakąś. No, owoce, pomidorki. Zobaczcie, jak, ile rodzajów pomidorów jest. Marchewka pokrojona. Na obiad ją jedliśmy, bardzo dobrze, bardzo dobra, taka gotowana. Pyszna jest. Dzidziuś. Wszystko tu jest. Zobaczcie. Normalnie już można sobie kupić owoce i jeść. Widzicie? Pamelo obrane. Nie, to jest grapefruit chyba nawet. Grapefruit, ale pamelo obrane też można kupić. Już gotowe do jedzenia. Sałatki, kanapki.
Pieczywo różnego rodzaju. Jakąś bułeczkę taką, żebym zjadła.
No możemy to z jabłkiem, to jest z jabłkiem?
Ale ja nie wiem, czy ja chcę takie coś z czymś w środku, bo ja, bo ja mam cały czas rozwolnienie.
Albo to z rodzynkami? To jest zwykłe francuskie z rodzynkami. Albo pączki takie.
Nie, to, to, to na pewno chemia straszna. Nie wiem. A może taką? Zwykłą, co?
No na pewno sera nie, bym nie brał na rozwolnienie, tylko bym wziął na rozwolnienie słodkie samo, a nie sera.
W moim przypadku chyba wszystko, co zjem, to będzie problem. To zwykłego rogala takiego. Croissante. Croissante, co? On jest czysty w środku.
No zaraz zobaczymy czy.
No sprawdź. O, popcorn. Różnego smaku. Już zrobiony. I ciuchy. A tam chemia. Proszek jest tanio? O, można po proszek przyjechać. My sprawdzamy, jak sobie czytamy. Wiesz, jeszcze raz pokaż. Bierzesz.
No to tu na przykład.
Tu, zobaczcie, tak jest napisane. I tu bierzemy. Bułka maślana. Nie? Widzicie, przetłumaczona. No. Dobra, może weź te bułki maślane.
No dobra.
Ok?
No.
Na masaż przyszliśmy. Zobaczcie, najpierw myjemy nogi.
Wystarczy.
Tak, proszę bardzo. Idę. Idziemy teraz. Tam. Uwaga, uwaga na płytki. A to biorą, nie my, tylko one biorą, tak? Oh. Nie, tu jest tylko, tu jest tajski. Cały.
No to wszystko zależy, jaki mamy numerek.
Hello. Tam. Food. A ja? Też tam. O, tu są tajskie masaże. Nie wiem właśnie. O, jak czeka? Proszę, jakie tajskie. A ja gdzie? Ja tu.
Muszę się tu położyć. Tu. Zdjąć. I się tu położyć. O. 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 A Łukaszek, słuchajcie, poszedł na cały tajski, ja tylko przyszłam na nogi, żeby nie, nie gniotła mi, e, nie gniotła mi brzucha, e, bo mnie boli i mam chory, żebym tutaj psikusa nie zrobiła. No, a i bo to tajka siada na tobie, tak polega tajski. A ja jestem na nogach. O, tak. I wszyscy tak. Halina, żyjesz? Dobra, relaks teraz. Jedziemy teraz na pociąg, wyszliśmy z masażu. Tajskiego masażu.